Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda Sinek, wam kolejny odcinek z Brawl Stars i w dzisiejszym filmie odblokujemy sobie, moi drodzy, aż dziesięć tytułów do postaci. Tak, dziesięć tytułów odblokujemy, więc moi drodzy, jeżeli chcielibyście, abym wbił wszystkie tytuły, które są dostępne w giereczce, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, zasubskrybujcie również kanał, moi drodzy, po to, aby być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić i pamiętajcie, jak cokolwiek teraz kupujecie w sklepie, kodzik Panda, wrócił kodzik Panda, więc wpisujcie kodzik Panda w besie, w Clash Royale, w wszystkich grach Supercell, w Squad Busters, w Moko, na Supercell Store, moi drodzy, również gemy mamy teraz tańsze, no bo zmniejszyli ceny w Polsce, więc uważam, że bardzo fajna akcja, gdyż no płaciliśmy więcej niż w innych państwach, więc fajnie, że Supercell wreszcie się tym zajął, moi drodzy. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym powiedzieć o partnerze kanału, czyli Instant Gaming. Jest to strona, na której możecie kupić klucze do gier w bardzo fajnych cenach. Strona oczywiście jest w języku polskim. Możecie tam kupować gierki korzystając z Blika. Jest również obsługa klienta, która działa dwadzieścia cztery na siedem i jak widzicie na Trust Score mają oni opinię cztery kropka siedem, więc naprawdę bardzo wysoko. Znajdziecie tutaj naprawdę bardzo fajne okazje, na przykład zobaczcie, Minecraft jest tutaj przeceniony o czterdzieści osiem procent. Macie również, moi drodzy, FIFA Pointsy taniej. Tutaj giereczka minus dziewięćdziesiąt sześć procent, więc polecam wam wbijać, moi drodzy, link w opisie. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, ponieważ nie jest łatwo znaleźć takie fajne giereczki, moi drodzy, w tak fajnych cenach, więc wbijajcie, link w opisie, moi drodzy, zapraszam wszystkich, a teraz przechodzimy już do odcinka. Lecimy z giereczką, dobijamy sobie tytuł na Ginie i później odblokujemy sobie właśnie kolejne te tytuły, bo teraz jest oczywiście cały ten event, moi drodzy, gdzie dostajemy o wiele więcej punktów masterii, dlatego że masterie zostaną usunięte. To już tłumaczyłem w jednym z ostatnich filmów, więc kto ogląda na bieżąco, ten wie, dlatego nie będę się powtarzał. Oczywiście ta zmiana będzie dwudziestego czwartego, moi drodzy, albo tam mniej więcej, nie wiem, dwudziesty piąty, coś takiego, wtedy będzie update i wtedy ta zmiana będzie. Na razie mamy czas, aby właśnie sobie wbijać te mastery, więc jeszcze sporo czasu zostało. I ja właśnie dzisiaj sobie odblokuję, moi drodzy, dziesięć y, tych tytułów i będzie mi brakowało jeszcze z tam czterdzieści pięć mniej więcej, coś takiego, ale średnio wbijam po trzy na dzień, więc myślę, że naprawdę szybko będę mógł to wbijać i głównie wbijam to wszystko na live'ach, no bo oczywiście wbicie takiego tytułu to nie jest dziesięć minut odcinka, tak jak wy to widzicie teraz, tylko to jest kilka dni grania, żeby właśnie te dziesięć tytułów, moi drodzy, wbić, mimo tych boostów do masterii, które są teraz. Oczywiście wbija się to wiele szybciej, no bo wcześniej dziesięć tytułów to bym wbijał no z miesiąc, myślę. Teraz idzie to wbić dosłownie w cztery pięć dni, więc o wiele szybciej, ale no mimo wszystko nie jest to takie szybkie. Dobra, no póki co, jak widzicie, bardzo szybko wygrywamy siedemnaście, moi drodzy, do zera, więc no oni dostaną po prostu na łeb. Nic im się tutaj nie uda zadziałać, jeszcze porobiłem tego ziomala, fajnie, dobra, udało nam się wygrać. Może będę miał star playera, bo chyba będę miał najwięcej fragów. Nie mam star playera, mam trzy fragi tylko, dobra, nieważne, <laughs> moi drodzy. Mamy, uwaga, uwaga, trzysta czterdzieści punktów, brakuje nam e, dwie gierki, dwie gierki nam brakuje, dwie giereczki nam brakuje, żeby właśnie odblokować sobie tytuł do Gina, więc lecimy oczywiście z kolejną gierką. Mam nadzieję, że właśnie zaraz odblokujemy sobie ten tytuł i potem odblokujemy kolejne, które już są tak naprawdę wbite, tylko muszę je po prostu odebrać i sobie poustawiamy jak zawsze battle carda, moi drodzy, właśnie do tych postaci. No troszeczkę czasu trzeba było to powbijać, ale myślę, że dosyć spoko. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie odcinek, jak wbijam okrągłe liczby tytułów, czyli na przykład kolejny odcinek byłby, jak wbiję pięćdziesiąt tytułów, potem na przykład sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, no jak już wbiję wszystkie, bo nie będę robił dziewięćdziesiąt, skoro tytułów jest dziewięćdziesiąt trzy, tak, dziewięćdziesiąt trzy, nie dziewięćdziesiąt dwa, widzowie. Ja wiem, że wy tam próbujecie mnie poprawiać w komentarzach, ale no, ja gram osiem lat i wiem więcej, <laughs> widzowie, od was. I myślę, że wielu z was nie wie o tym, że była taka postać jak Buzz Astral i do niego tytuł dalej jest. I e, no dlatego jest dziewięćdziesiąt trzy, a nie, moi drodzy, dziewięćdziesiąt dwa. Więc mamy jeden tytuł więcej. No oczywiście kto nigdy nie grał Buzz Astralem, nie wbił tytułu, no to nigdy już tego tytułu nie odblokuje. I no wtedy dla niego jest maksymalnie dziewięćdziesiąt dwa, ale ja ten tytuł mam, więc ja będę wbijał dziewięćdziesiąt trzy tytuły. No naprawdę powiem wam, że spora ilość. Zobaczymy, czy się wyrobię przed tym właśnie, przed tą zmianą całą i dajcie znać właśnie, czy chcecie te, te odcinki, żebym robił co, co ileś, moi drodzy, tych tytułów. Ym, dobra, zobaczmy, co się tutaj stanie. Czy uda nam się porobić. Grają Fangiem. Fang może być lekko wkurzający, bo on może nas tutaj porobić, ale ładnie tam na nim skontrował. dziesięć do pięciu, więc nie najgorzej. Póki co możemy sobie pulnąć tego wariacika. Dobiję. Pomogą mi, pomogą mi. Dobra, udało się bardzo ładnie, bo tutaj już było blisko, żeby paść. Niech się oni tutaj, moi drodzy, ukryją. Trzeba się tutaj podleczyć delikatnie. Okej, no ten ziomeczek odklejkę lekką zrobił, tak szczerze. No co? Nie, dobra. To niezła odklejka, to niezła odklejka, człowieku. Dobra, ładnie, akurat zrobił fraga, <laughs> ale niezła odklejka taka, że miał dwieście H P i zrobił fraga. E, tutaj, tutaj lipa troszeczkę i mam nadzieję, że przez to, moi drodzy, nie przegramy. Fajnie by było mimo wszystko wygrać. Dobra, zróbmy sobie coś takiego. Dobra, nie najgorzej. Pięknie, mamy to. Idealnie go pulnąłem, moi drodzy. Hyper zadziałał bardzo dobrze. Mamy zwycięstwo zero dwa staty, więc tutaj się akurat nie popisałem. Ale kolejny win, trzysta czterdzieści punktów i brakuje nam tylko dwustu, nawet niecałych stu dziewięćdziesięciu, więc lecimy. Trzecia giereczka, a zarazem ostatnia, jeżeli uda nam się wygrać. I potem odblokujemy wszystkie te tytuły. Otworzymy sobie jeszcze skrzynkę, która jest w sklepie, moi drodzy, za te chyba czterysta pucharków, coś takiego, nie wiem, <laughs> generalnie słabą nagrodę nam dali. Naprawdę, za, za coś takiego czterysta mogli dać tą skrzynkę chociaż za tysiąc, dali skrzynkę za czterysta, no cóż, ich decyzja. Yy, uważam, że tam jak nic ciekawego nie wyleci, ale sobie ją otworzymy na odcinku, więc zaraz zobaczymy, co tam wypadnie. Nawet nie wiem, czy tam może wypaść jakiś epicki skin, czy tam... No w sumie co mi może wypaść, jak nie epicki skin, jak ja mam wszystkie rzadkie, bardzo rzadkie, nie wiem, zobaczymy, <laughs> zobaczymy, co tam ciekawego, moi drodzy, wyleci. Na pewno coś tam mi musi paść e, ciekawego, e, albo nieciekawego, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, Spajkiego mamy, Spajkiego trzeba tutaj szybko znokautować e, z tym e, właśnie kaktusem, bo on się będzie krył za nim. E, tutaj jeszcze ziomeczek gra ośmiu bitem i nas robi, tak szczerze. I nas, moi drodzy, robi. Dobra, szkoda, że tą wariatkę tam nie dobiłem, tą Piper, bo myślałem, że się uda ją trafić. Spajki się akurat idealnie y, uleczył. Myślałem, że już tam dostanie. Dobra, udało mi się go porobić. dwa do trzech póki co, więc y, przegrywamy, ale tylko jedną gwiazdką, więc jeden frag i tutaj wszystko się może zmienić. Oni mają taki średni team, znaczy jeszcze ten ośmiu bit w miarę, tylko że on jest wolny, to jest właśnie problematyczne, że łatwo jest go trafić. Mają Piperkę, która oczywiście jest bardzo fajna i mają Spike'a, który no za dużo tutaj raczej nie zrobi. Minuta do końca została, póki co wygrywamy trzema gwiazdkami, więc no też nie jest to duża przewaga, ktokolwiek z nas padnie, no to oni automatycznie wygrywają. Teraz już mamy kolejne gwiazdki na naszym koncie, więc fajnie. Spróbujemy sobie tą Piperkę. Dobra, ośmiu bicika, pięknie, chyba go dobiję. Chyba go dobiję, chyba go dobiję, dobra, bardzo ładnie, nie miałem ataku, ale udało się. jedenaście do siedmiu, mamy jeszcze gwiazdkę, moi drodzy, tą przewagi, więc spoko, zaraz spróbuję sobie nadować kolejnego ulta i właśnie pulnąć na przykład Piperkę, bo ona akurat za dużo mi nie zrobi. Yy, Okej, dobra, padł tamten ziomeczek, tutaj się cofnijmy może leciutko, bo może być to problematyczne i ten ośmiu bicik mnie prawie że porobił, udało się dziewiętnaście do dziewięciu, dobra, no to tutaj raczej, moi drodzy, mamy zwycięstwo. Myślałem, że jeszcze to dosięgnie, ale nie dosięgnęło. Spróbujmy sobie jeszcze tam coś postrzelać. Dobra, bardzo ładnie, udało nam się wygrać, moi drodzy, więc mamy to. Odblokowaliśmy kolejny tytuł i sobie teraz je poodbierajmy, moi drodzy. Sobie teraz poodbierajmy te tytuły, więc mamy tytuł do Gina, jak widzicie. Uwaga, wchodzimy sobie w masterię i mamy tytuł, moi drodzy, Porozmawiaj z dłonią. Pierwszy tytuł w dzisiejszym odcinku, Porozmawiaj z dłonią, moi drodzy, więc oczywiście wchodzimy sobie w Battle Carda. Dajmy sobie Genie, dajmy sobie porozmawiaj, moi drodzy, z dłonią. Porozmawiaj z dłonią, porozmawiaj z dłonią. Gdzie to, moi drodzy, jest? Dobra, tu mamy. Porozmawiaj z dłonią, jak będę grał Ginim. Bardzo fajnie. Wchodzimy sobie dalej. Myślę, że muszę wziąć tutaj chyba Daryla właśnie. Na Darylu mam również. Więc, moi drodzy, Pirat. Kolejny tytuł na moim koncie. Pirat, nowy tytuł do Daryla. Odblokowany, moi drodzy, więc sobie oczywiście wchodzimy i ustawiamy Pirata, który jest tutaj, więc mamy drugi tytuł już w dzisiejszym odcinku. Następnie wchodzimy sobie dalej, moi drodzy, i wybieramy sobie tutaj Franka. Frank, który ma tytuł Czołg, moi drodzy, jak widzicie, trzeci tytuł już w dzisiejszym filmie. Mamy właśnie tutaj tytuł Czołg, oczywiście wchodzimy sobie w Battle Carda, cyk, szukamy czołgu, mamy czołg, więc trzeci tytuł ustawiony. Lecimy dalej, Tara, moi drodzy, Tara, kolejna postać, którą wbiłem.
Odbieram sobie jeszcze tutaj ikonkę gracza i mamy tytuł Jakie masz karty? Czwarty tytuł w dzisiejszym filmie. Jakie masz karty, więc oczywiście sobie również, moi drodzy, to ustawiamy. Wybieramy sobie tutaj, cyk, wchodzimy sobie w tarę. Jakie masz karty? Mamy tutaj, dobra, jakie masz karty? Fajny tytuł, fajny tytuł, tak szczerze. Przechodzimy sobie dalej, mamy, moi drodzy, Griffa, który ma tytuł Skąpiec. Skąpiec tytuł, piąty tytuł już, moi drodzy, <laughs> dzisiaj, więc jak widzicie, szybko to idzie, bardzo szybko idzie odbieranie takich tytułów, więc wybieramy sobie oczywiście to i ustawiamy sobie skąpiec, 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 skąpiec. Nie wiem, gdzie jest skąpiec, one się w ogóle jakoś dziwnie ustawiają, jakoś randomowo się tutaj wrzucają. Mamy skąpca, jak widzicie, więc y, będziemy mieli kolejny tytuł. I lecimy, moi drodzy, dalej. Następnie mamy tytuł do Lili. Tytuł do Lili Dwulicowiec. Tu dosyć ciekawy taki tytuł, można by sobie to ustawić nawet jako taki standardowy. Więc oczywiście sobie, moi drodzy, zmieniamy, wybieramy sobie Lili, wybieramy sobie to i dwulicowiec. Gdzie jest tytuł dwulicowiec? One powinny być alfabetycznie, ale nie są. To bym wtedy łatwiej to znajdywał, a tak to muszę szukać tego dwulicowca, moi drodzy. No zobaczcie, tutaj dwulicowiec się wrzucił po środku, jest pomiędzy tytułami z karnetu, więc dziwne. No i tutaj oczywiście jest ten tytuł na koniec świata jeszcze dalej, to jest tytuł Baza Strala. Jak widzicie, on jest, moi drodzy, na złoto, czyli jako tytuł normalnie do postaci, więc tak jak wam mówiłem wcześniej w odcinku. E, chyba szósty tytuł już, moi drodzy, lecimy dalej, siódmy tytuł będziemy mieli do Charlie, moi drodzy, niesamowity. Więc taki standardowy, nic szczerze szczególnego, ale mamy siódmy tytuł odblokowany w dzisiejszym filmie. Niesamowity. Gdzie jest tutaj niesamowity? Czy ja tutaj gdzieś znajdę, moi drodzy, ten tytuł? Mam, dobra. Charlie, Panda, niesamowity, fajnie, chociaż myślałem, że będzie miał jakiś ciekawszy tytuł ta Charlie. Przejdźmy sobie dalej, mamy, moi drodzy, Berego. Berry, który ma tytuł Jednorożec, jak widzicie, więc odbieramy sobie, moi drodzy, ósmy tytuł w dzisiejszym filmie, Jednorożec, i oczywiście sobie ustawiamy to, pyk, Berry i Jednorożec. Gdzie jest pan Jednorożec, moi drodzy? Nie mam zielonego pojęcia, bo nie idzie tego znaleźć. Dobra, udało mi się znaleźć, więc mamy panda jednorożec ustawione, moi drodzy. Przechodzimy sobie dalej. Bierzemy El Primo. Do El Primo również mamy tytuł El Luchador, moi drodzy. Dziewiąty tytuł w dzisiejszym odcinku. Dziewiąty tytuł w dzisiejszym filmie. No powiem wam, że jest naprawdę grubo. El Primo, El Luchador, proszę bardzo. Jest kolejny tytuł ustawiony i lecimy z ostatnim w dzisiejszym filmie, czyli oczywiście tytuł do Clancy'ego, moi drodzy, w szoku bitewnym. Tutaj dosyć fajny, szczerze mówiąc, ten tytuł, więc ustawiamy sobie oczywiście do Clancy'ego tytuł w szoku bitewnym. Już sobie gdzieś tutaj znajdę, zobaczymy, gdzie on tutaj jest. Mamy, moi drodzy, ten tytuł umieścił się tutaj za Berrym i za Lili, więc dziwnie, dziwnie to, moi drodzy, wygląda, ale mamy panda w szoku bitewnym, jak będę grał Clancy'm. Fajnie się to prezentuje. Ja, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się. Cześć!